No spoko. Masz już tego? No bardzo... Na kurwa...
Kurwa.
Na kurwa...
Ty ciężarówkami jeździsz, mówisz?
<laughs> Na kurwa lufie to są czaszki, tak?
Ta.
Nie ma żadnych...
Na machinie też mam.
No.
Dobra. Nie ryzykuj, nie ryzykuj.
Nie, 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 tylko kurwa wychyliłem łeb.
Ja tak gadam zawsze, a sam pewnie zaraz konga dostanę, bo za daleko wyjadę.
No, ja wiem, o co chodzi, kurwa. <laughs>
Ale tego lighta spróbuję dziabnąć.
Ale już jakiś coś, kurwa, system.
Kurwa, patrz jak raszują.
Spoko, oni tu nie wiadomo, cofną się. Zaraz ich z tyłu tam rozpierdolą. Przecież tu mamy dobrą obstawę, patrz.
Patrz.
Patrz na mapę. Tylko że cofnął.
Spróbuję tego Isa.
No.
Dawaj Pele tego Isa może. Zatańczymy z nim.
Czekaj, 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 czekaj. Ja tam, kurwa, zanim dojadę.
Dobra. Ja akurat ładuję.
Tam jest light się pojawia. Dobra, ja przeładowuję.
O cholera. Eseta mnie złapała na gąsce. Może ucieknę.
Ja na przeładunku.
Ja mam już pestkę.
Poczekaj, spokojnie. Jedziemy tam, wracamy?
Ta.
Dobra, jeszcze 7 sekund, kurwa, ładuję.
Ja się chowam, póki nie przeładuję. Dobra, uciekaj.
Środek tylko trzeba odciążyć. Silnik mu rozjebałem. Dokończ jak możesz. Pięknie. Ładuję.
Ja też.
Tego 252U można by było.
No, za 20 sekund mogę jechać. 10 sekund. 2, 5, 2 U. No dobra. 6, 4. Kurwa, jak mnie nie złapią na gąsce, to będzie zajebiście.
Jadę z tobą, asekuruję cię. Dostał, dobij. Pięknie.
Dobra.
Chowamy się.
Zajebiście. Ja mam jedną pestkę, kurwa, wyjebałbym ją. Chuj. Przeładować.
Tego Chieftaina można by. Ale dobra, poczekaj. Nie, nie, nie.
20 sekund.
Ja za daleko pojechałem. To już ułańska fantazja mnie ponosi.
<laughs> Chieftaina? O kurwa.
Nie, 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 nie jedź, nie jedź. Odpuść.
Nie mogę, bo już kurwa, o.
Dobra.
Widziałem, dawaj, to jest kaseta do zrobienia. I kończymy z nim.
Poczekaj, jadzie. Ja tą jadzie spróbuję. Chwilę ją tam przytrzymaj, ja ją zaraz obiję. Jadę właśnie w nią. Dobra, nieważne.
A.
Jedziemy w esetę.
No to czekaj tu. Dobra.
<gasps> Kurwa.
<laughs> Coś ty kurwa zrobił.
Mapa się skończyła. Spierdalam.
Jeszcze. Brawo.
Jaki fart.
<laughs> Jak ty się w niego wbiłeś, czy nie?
Nie, zdążyłem wyhamować, ale wiesz co, nie zauważyłem, że tam kraniec mapy jest. Myślałem, że jest tam ze 2 metry dalej.
Uważaj, fałsz.
Gdzie celuję?
Nie wiem, bo kurwa ja okrążam go. Ale na nas tutaj gdzieś. 6, 4, 3, 2, 1. No, dzięki nam wygraliśmy zajebiście ten patrz, do zera. <laughs> Ładnie poszło.
Mówiłem, że zgrany duet jesteśmy. Zobaczmy wyniki.
No, to fakt, to fakt, kurwa. Ładnie.
Jest emeczka.
Robek Extreme tym patonem też pocisnął, kurwa.
Ładna bitwa.
Znakomita współpraca.
Emeczka mówisz?
Czas. Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra. Jak mnie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad? Aha, aha, kiedy skończy się mój czas. Aha, aha, właśnie kończy się nasz czas.